Siemane maneczko, ja jestem Gabi.
Ja jestem Manoyek i dzisiaj witamy was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars.
Brawl Stars.
Dziś twórcy gry Head Ball dwa rzucili nam bardzo fajne wyzwanie, żebyśmy w ich grze zmierzyli się o coś.
A my pomyśleliśmy, że możemy to połączyć z challenge'em w Brawl Stars.
Więc dzisiaj, kto lepiej będzie strzelał ze swojej głowy, ten wygra tysiąc fałdolcy.
No niezłe fałdolce.
Gemów oczywiście. Więc wy nie zapomnijcie subskrybować kanału, żeby zawsze być na bieżąco i z czym trzeba subskrybować.
Z dzwoneczkiem oczywiście.
Tak jest. Tak więc wy wiecie już wszystko, a my lećmy do gierki. W grze tej każdy ma swoją postać, ale żeby było ciekawiej, można ją oczywiście modyfikować. Mogę na przykład ubierać różne, przeróżniste czapki, mogę nawet buty sobie zmieniać. Zobaczcie, mogę mieć taką łapę.
Uuu, stopa fajna.
Oczywiście, jeżeli chciałbym inną postać, to również mam taką możliwość i każda z tych postaci posiada troszeczkę inne umiejętności.
Gra ta nie pozwoli Wam się nudzić, ponieważ poza trybem kariery macie również dostępne różne eventy, więc myślę, że to jest bardzo ciekawe.
Jest oczywiście też to, co kochamy najbardziej, czyli skrzyneczki, paczuszki. Ja sobie jedną teraz otworzę, więc jak widzicie, takie rzeczy wypadły mi z mojej paczki.
Paczuszki.
My zaraz też zagramy mecz. Jeden tylko i wyłącznie mecz. Kto go wygra, ten wygra również tysiąc gemów w Brawl Stars, więc powodzenia.
Powodzenia.
Nie. Dobra, kochani, jesteśmy już w meczu i zobaczymy, spróbujemy.
No dlaczego?
Ja dość szybko tutaj przyszedłem i tutaj wbiłem.
Dobra, patrz. Co ja robię?
<laughs> Więc ja mam troszeczkę większą postać niż Gabi. Mamy tutaj też...
O, ale jesteś słaby.
Też różne star powery.
<laughs>
Zagramy jeden mecz, studwudziestominutowy mecz, więc to jest sporo. Kto go wygra, ten wygra cały mecz. Ja na przykład Gabi zamienię teraz sterowanie i Gabi nie będzie mogła grać.
Ej, nie rób, bo ja nie wiem, jak się ruszać.
Oczywiście te po co nudniejsze gole będziemy wam wycinali, żeby nie było tutaj takich nudy. O nie, nie, nie!
Uuu, tak jest.
To się nie liczyło, ale teraz patrz na to. Nie, czemu tego nie kupiłem?
O, co to było?
Mm.
Tajniacki zryw.
<laughs> A teraz patrz na to.
<laughs> No dlaczego? Nie lubię tego ruszać.
Tak, star powery w tej gierce są naprawdę mega fajne, więc warto ich używać, polecamy. A, no ale naj, najbardziej ja lubię akurat w tej grze grać po prostu tryby friendly i z Gabi się bić.
Tak jest.
Ale nie jest to zbyt wymagające. Jak sami widzicie, co jest Gabi? Czemu ty nawet nie kopiesz?
No bo chciałam użyć Star Powera, ale cii.
Aha. <laughs> Dobra, teraz patrz na to. O, nie!
O nie, nie!
<laughs>
Jest! To było piękne!
No nie wiem, czy to było... Ja w ogóle ci zrobiłem też star power, nie wiem, czy widziałeś, miałeś dużą bramkę.
Tak, no widziałam, widziałam i się bałam się, że mi się wpadnie wtedy.
Okej. Mamy to, teraz zrobimy tak.
Nie, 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 nie trafiaj mi teraz.
I kolejny gol, więc dziesięć do pięciu w tym momencie gramy.
To jest jakiś pogrom.
A, bo my w ogóle zapomnieliśmy powiedzieć, że każda bramka zostawiona w tym meczu, znaczy strzelona przeze mnie, to jest liczba lajków, jakie zostawiacie. Więc w tym momencie już dziesięć tysięcy łapek pod tym odcinkiem musi być, a w tym momencie już jedenaście.
Wow! Dawać mi tą piłkę!
Jak to się stało? Ale czas leci! O nie, jedenaście dziewięć.
Tak jest.
Dobra, kochani, teraz jest full tryhard i gra na czas. Gra na czas.
Ja mam jeszcze Star Powera, nie chcę ci nic mówić.
Nie! Nie masz star powera.
Mam.
Nie masz. Mam!
O nie, znowu kliknęłam Star Powera.
Jest! <laughs> Dobra, wygrałem. Nie ma już raczej szans, żeby to się zmieniło. dwanaście dziesięć. Gdzie?
Jeszcze są szanse. Zawsze są szanse.
osiem. Co jest?
Piłka jest niewidzialna.
Nie wiem, gdzie jest. O, jest. Jest!
No nie!
Jest! <laughs> Dwie sekundy!
<laughs> Jeszcze są...
A strzelaj sobie i tak już nic się złego raczej nie wydarzy.
No weź! Ach!
Było ultra blisko, ale Gratuluję, kupujesz mi tysiąc fałdolcy, co kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych.
O nie! Tysiąc gemów.
tysiąc gemów! Oczywiście, ale super się bawiliśmy, jak widzicie, all matches between you. osiem do pięciu wygrywam z Gabi w ogólnym rozrachunku, więc widać, że jestem od niej odrobinkę lepszy, ale Gabi jest lepsza ode mnie w Brawl Stars, więc teraz przejdźmy do tamtej gierki i niech w końcu spełni swoje marzenie.
Troszkę trenowaliśmy.
Link do tej gierki, jeżeli chcielibyście też się sprowadzić, sprawdzić ze swoimi znajomymi, będzie w opisie. No, tak więc, jesteśmy już w Brawl Stars, nie w Fortnite, nie kupujemy fałdolców, tylko gemy. dziewięćset pięćdziesiąt gemów za dwieście czterdzieści złotych. Gabrysiu, klikaj i kup.
Serducho mnie boli, serducho mnie boli. Proszę bardzo.
No i w tym momencie dumnie na konto wjeżdża tysiąc trzysta, znaczy tysiąc prawie gemów, a tutaj taki fajny skin, patrz, trzysta, mecha bo.
Siup. Tak jest. Dajcie znać, czy chcecie, żeby Manoyek kupił skina, bo
To wtedy mogę. Dobra miśki, starcie w trybie duo, jeszcze sobie zagramy jedno czy dwa, żebyście się nie ponudzili. Oj, i oczywiście otworzę jeszcze dla was dzisiaj mega boksika za te wszystkie kupione gemy, jednego albo no może nawet dwa. Może nawet dwa, może jakieś fajne Star Power trafimy, albo Leona.
może coś wpadnie.
Albo Leona. Yy, gramy w takiej mapce, gdzie jest bardzo dużo takie, na środku jest bardzo, bardzo duże dymy zazwyczaj są.
O, i na nich możemy spokojnie tutaj iść.
No nie wiem, nie wiem do końca, bo oni biją wszyscy z odległości. No właśnie, ty tak spokojnie byś chciała iść, a prawie się to dla ciebie skończyło tragicznie.
<laughs> Uciekłam w każdym razie.
No mamy lekki problem z naszymi oponentami, bo oni wszyscy biją. O nie, tu będzie robot. Gabi, uciekaj!
O nie, ja nie chcę z nim walczyć.
No ale czemu ty idziesz ode mnie? Co, jaki jest sens tego, co ty robisz teraz?
U, dlaczego nie poszedłeś dołem?
Ja bym... O, Gabi!
O nie, czekaj, bo to jest bomba.
Dobra, ale i tak jest super.
Szelka na dole.
Nie ma to znaczenia, tu wchodzę po gemy.
Mam dwa star...
Co ty zrobiłaś? Jakie dwa star powery? <laughs> Dobra, ja cię chronię.
<laughs> Dwa cubesy.
Uciekaj, ja, uciekaj i się lecz, ja cię chronię. O nie, bot do nas idzie.
O nie, robot.
Dobra, na chillku. Ale robot ma mało życia, ja bym go rozwalił. Dawaj tego robota, ja pięć tysięcy mu biłem. Gabi, jesteś tu? Mam jedenaście per cubów, to się musi udać.
Tak. Leczonko.
Dobra, ale biją mnie mocno. Jaka ty jesteś mocna już!
No, już teraz jak mamy tyle cubów.
Dobra, robimy to. Wchodzimy w nich bez tak zwanego obycia i po prostu ich niszczymy. Ja już będę chyba nawet odłamkami bił tyle, właśnie.
Ja idę od góry. Dobrze.
Wielkie starcie, my mamy piętnaście par cubów, oni mają zero.
No nie. Jak zero?
zero. zero.
Wygranko.
zero mniej niż zero. O, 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 o.
O, o.
Dobra, kochani, jako że Gabi ma większe szczęście, to Gabi otworzy dzisiejszego Starboxera i dostaniemy czterysta pięćdziesiąt siedem golda.
O, niestety.
Nieźle, ale wolałbym jakieś Star Powery albo Leona. Dobra, kochani, lecimy z kolejnym meczem. Wy bardzo często, odkąd trafiłem tego kruka na y, tym naszym sławnym openingu, cały czas chcecie, żebym ja tym krukiem grał i piszecie mi, że kruk tak naprawdę jest super, tylko że ja nie potrafię nim grać.
Uciekaj.
I zapewne coś w tym jest, yy, ale Gabi też jak widać nie za dobrze nim gra.
Uciekamy.
<laughs> No mam, okej.
Ale ty masz go wymaksowanego, nie?
No to troszeczkę tutaj nakrzyczałem na Gabi, że głupio, głupio robi, ale jak widać, ja <laughs> zrobiłem.
<laughs> No właśnie.
Mogłaś w nią wejść, czy nie?
Nie, bo ona ma teraz sobie te, a ona chce je użyć, patrz.
A, no tak, bo ma te bombki. O, ale cię hitła.
Uważaj!
No co mogę zrobić?
O, miałeś już spajka!
Wchodzimy w nich, ekipo! Jeszcze raz, jeszcze raz!
O nie, bo on zostawił kolce. Dawaj, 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 teraz ją.
Okej.
A, bo masz truciznę. Super.
Panikowałem troszkę, ale okej, nie biorę star, tych star tokenków, spróbuję poczekać na, to, na ciebie, Cubesów oczywiście, i wtedy wygramy.
Nie bierz teraz już tych. To są cubesy.
O nie.
Uważaj, Mortis tu już się czai.
Ty tu nie dostałaś ich, tylko jednego dostałaś z nich.
O nie, za wcześnie.
Ale dobra, teraz dostałaś... O nie, on się odrodził tu! O, ja bym uciekał na twoim miejscu. O, dobra, żartowałem.
Co ty?
Ale zobacz, co tu idzie, tu idzie taki Colt mega mocny.
O nie, o nie, on jeszcze tutaj chce Star Powera użyć.
No tam jest jeszcze robot na nich. Oni mają dwanaście per cubów, nie możemy tego zrobić. Musimy uciec dołem. Nie, nie możemy uciec dołem.
Dobra, idzie do nich, idzie do nich.
Idzie na nich, więc możemy im albo pomóc, albo przeszkodzić.
Będziemy korzystać tutaj.
Dobra, wchodźmy po prostu w to.
Tak jest.
Mamy to i bijemy, bijemy. Ty nie wiem, czy uderzyłaś za mocno. Uderzyłaś bardzo mocno, dawaj, dawaj.
Mamy kolta, mamy kolta! Dawaj, dawaj, dawaj teraz proszę, musisz ją rozwalić.
Mamy ich.
Dawaj teraz, tylko w nią celuj, nie auto. Dawaj, dawaj teraz, jeszcze jeden.
Nie trafię, nie... O!
Jest!
Uff! Bałem się, że już tego nie ugram, ale jednak ugrałem, bo jak wiecie, albo nie wiecie, jestem najlepszym krukiem we wszechświecie. Drogie moje dziecię.
Dziecię.
Już to chyba mówiłem, więc powtarzam żarty.
<laughs>
Nie wiem, co się teraz wydarzyło. Kupiłem Megaboxa, nie wyświetlił się, potem kupiłem drugiego, również się nie wyświetlił. A to jest chyba Megabox, bo tutaj tyle golda.
A, no tak.
Yy, ale jakieś dziwne błędy tej gry.
Zła ikonka.
Ostatni mecz Bibi z Frankiem jest grany, więc spróbujemy to zrobić i zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie. Nie jest to najlepszy skład, to wiadomo, ale i tak nie powinno być najgorzej.
Nie, nie jest najlepszy skład.
Mamy już robota, tylko że ten robot będzie nam bardzo dużo bił, bo my nie za bardzo mamy jak na odległość go bić.
Robot chciał nam zabrać cuby. Ale możemy go rozwalić w sumie. O nie, ale tu już się czają koleżki.
No możemy, możemy, tylko Mortis się tutaj czai. Jeszcze z ultem, dobra, ja będę chyba rip, bo ten robot mi strasznie dużo bije.
Uciekaj tam, uciekaj, uciekaj.
Mamy ich? Mamy ich. Nie, nie mamy ich, ja mam bardzo mało H P. Ty masz ich. Masz ich!
Czekaj, ja tu czekam na ciebie.
Zebrałaś. Zebrałaś wszystkie star powery, ale będziesz potężna.
<laughs> Nie, jeszcze... To są cubesy, gościu.
Cubesy, ale będziesz potężna. Dobra, mamy kolejnych oponentów. Ja już się odrodziłem, Gabi niestety zebrała te wszystkie cubesy, ja tego pokonam na spokojnie.
Wielkie starcie.
I gdzie jest kolejny? Gdzie jest ostatni w sumie?
Na prawo poszedł z robotem.
Na prawo poszedł z robotem. Where is robot? No to robimy poszukiwania. Myśl, ja myślę, że on na górę poszedł.
Jest tutaj na dole Poko.
Na dole?
Mhm.
Dobry czy niedobry?
Z robotem dalej łazi.
Okej.
O!
Ty, bo ja zaraz padnę. Nie, to ty zaraz padniesz.
To ja zaraz padnę!
<laughs> Dobra, na chillku, na chillku.
Wow, ale mi się udało przeżyć.
Ty nie, ja zaraz padnę.
Mam dwadzieścia jeden cubesów.
Gabi, uciekaj! Padłem.
Ja mam dwadzieścia jeden cubesów.
Dawaj go. Dawaj go, wierzę w ciebie. O nie, nie wierzę w ciebie.
Czekaj, robot niech na nich pójdzie.
Dobra, mi udało się odrodzić.
Wow, na hita!
Gabi na hita ściągnęła Poko. Gabi ma dwadzieścia dwa y, power cube'ów.
Czekaj, ja go chcę rozwalić.
Nie, ja ci nie dam, ja sam go rozwalę. Proszę bardzo. I w tym momencie wygraliśmy i się z wami również pożegnaliśmy, bo to nasz był ostatni mecz. Tak więc dziękujemy wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, co myślicie, dajcie znać, czy wam się podobała gierka na początku i potem.
Zostawcie łapki w górę.
Dajcie znać, co myślicie o nowej kamerce i zostawcie łapki w górę, suby z dzwoneczkiem.